Cześć, witam na moim kanale Tarotka z tej strony. Dzień dobry. Witam wszystkich, a zwłaszcza zodiakalne bliźnięta, ponieważ jest to horoskop dla Was na październik 2020. I zobaczymy, cóż tu karty dla bliźniaków na październik. Bliźniaczki zodiakalne, bliźniaczki na miesiąc październik. Cóż tu karty na miesiąc październik dla bliźniąt? Zobaczymy, co tam dla tych bliźniaczków na październik. Ja powiem tak, podrywacz się tam pokazał z przełożenia i to jakby też potwierdzałoby do tamtych kart, więc uważajcie. <laughs> O, i te karty początkowe też pokazują, tak? Słuchajcie, może być tak, że ktoś zmierza w waszym kierunku i chciałby nawiązać z wami relację, wkupić się w wasze łaski, nawiązać znajomość taką bardzo iście romansową. Ktoś po prostu chce was podbić, tak? Uwieść. No, komuś bardzo wpadłyście w oko. Tak może się tu wydarzyć. Może być też, słuchajcie, zmiana pracy. Zwłaszcza w pracy, gdzie czułyście się nieszanowane albo, drogie bliźnięta, albo no niewynagradzane tak, jak należałoby, to możecie mieć pomysł po prostu z przeniesieniem się do innej pracy, ale też dla tych, które były bezrobotne, no szykuje się nowa praca po prostu. Ewentualnie jakieś kursy szkolenia, tak? Takież tutaj mogą być sytuacje. Dobrze. Bliźnięta, październik, co dla Was? Diabeł. I on mi się z przełożenia tam mignął, dlatego powiedziałam o tym podrywaczu. Po pierwsze, słuchajcie, a zobaczymy dalej. Wow. Wow, wow, wow. A słuchajcie, naprawdę może być no, niezły podrywacz przy Was, tak? A ktoś, po pierwsze tak, mogą wrócić jakieś sprawy z przeszłości i te sprawy z przeszłości jakby od nowa zaczną żyć swoim życiem, tak, będą zapoczątkowywane i będą żyły swoim życiem. Po drugie, może wrócić romans, sidło jakieś tam z przeszłości, ale też wszelkie jakieś sprawy, które wcześniej były nierozwiązane albo źle zakończone, nie tak, nieprzepracowane, tak, no jakby mogą wrócić. Może być tak, że pewne sprawy ciągle i ciągle się ciągną za wami, drogie bliźnięta. No i cóż, no i należałoby coś z tym zrobić, chociażby pójść do przodu, na początek, zrobić coś innego, wyjść z tego po prostu, tak? I zapoczątkować po prostu coś nowego, coś innego. Ale naprawdę uważajcie na jakiegoś podrywacza, czarusia, bo tak się tutaj to pokazuje. Tam z przełożenia też mi tak wyszło.
No. Słuchajcie, no ktoś może do Was powrócić. Wy myśli, no może jakaś relacja do Was wrócić. Proszę bardzo. Przeszłość ściąga Was z powrotem. <laughs> Przeszłość nie chce być przeszłością. Przeszłość nie chce odejść do lamusa. <laughs> Tak bym powiedziała. Wow, mamy już dwóch królów, słuchajcie. Maga, diabła, ależ tutaj u Was są tłoki. No po prostu tłoki facetów, moje drogie bliźniaki. <laughs> I Wy chcecie do kogoś wrócić też. Słuchajcie, jeżeli ktoś do Was wraca z przeszłości, to wygląda na to, że Wy będziecie z nim tutaj zaczynać od nowa i będziecie się czuć po prostu, jakbyście wygrały los na loterii. To tak jakbyście postawiły na swoim. Mój ci on i koniec, tak? <laughs> No tak to wygląda. Natomiast jeżeli to Wy będziecie chcieli wracać do kogoś, ktoś będzie do Was chciał przyjść, poplątałam, przepraszam. Ktoś do Was będzie chciał wrócić albo Wy do kogoś, tak, no po prostu. Chcecie tego i będziecie chcieć od nowa zaczynać, ponieważ udany był seks, tak, sprawy seksualne były po prostu wrzały, motylki w brzuszku i tak dalej. W związku z tym no, chcecie powrotu. Możecie się dowiedzieć, że ktoś wciąż Was kocha. Możecie Wy dojść do wniosku, jeśli ktoś będzie chciał wracać, tak, i kajać się i coś tam nawiązywać z Wami relacje, to też Wy możecie ku swojemu zdziwieniu dojść do wniosku, Boże, ja wciąż kocham, tak? Myślałem, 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 że to już temat zamknięty, że finito, ale no kurczę, on się odezwał, coś powiedział i powiedział, że kocha i kurczę, ja też czuję, że kocham, no i ja naprawdę tego chcę, no i tak się czuję, jakbym wygrał los na loterii, tak? No przeszłość po prostu nie chce być przeszłością i tyle. No tak, ale może być czaruś, może być oszuścik, tak jak powiedziałam, że jakiś podrywacz, tak? Ja powiem tak, dobrze, zaraz powiem. No, będzie romans, kochani. Będzie romans. Będzie romansidło. I po wielu, wielu trudach, ciężka sytuacja, poukładanie sobie wszystkiego.
I taka solidność, taka wewnętrzna niezależność. Słuchajcie, to już gadam teraz do siebie, przepraszam, paranoja <laughs> na starość. Wiecie co? Bliźniaczki, może być taka sytuacja dla niektórych z Was, wiadomo, jest to horoskop ogólny, ale może być taka sytuacja, tak jak powiedziałam, że ktoś odszedł sobie, myśleliście, że temat został zamknięty, a ktoś po prostu wraca i nie chce być przeszłością, tak? Ktoś mówi, ja chcę jeszcze spróbować, chcę jeszcze spróbować. A ty mówisz tak, no coś ty, niemożliwe. Ale ktoś wyznaje miłość. W związku z tym ty zaczynasz też coś czuć i myślisz sobie, kurczę, no ja coś do tej osoby czuję, tak? I mam z tego tytułu ogromną satysfakcję, że ten ktoś wrócił. Nieważne z jakich powodów się rozstaliście, czy powodem byłaś ty, czy ta druga strona, ale no czujesz z tego tytułu ogromną satysfakcję, że ten ktoś chce wracać. I też jest tak, że no ty czujesz, że chyba kochasz, tak? Że też chyba kochasz, że to jeszcze nie zostało zamknięte tak naprawdę. Natomiast może się tak okazać, że ta osoba, która wraca, no tak naprawdę nie ma wcale dobrych intencji. Że tak naprawdę dobrych intencji nie ma, że nieźle tu kręci, oszukuje, że tak naprawdę pojawiła się po raz kolejny po to, żeby no, wziąć sobie tak twojego miodku, najeść się ile tam wlezie, a później sobie iść i nawet słoiczków po sobie nie posprzątać. Więc karta mówi, że to, co powinno Ciebie cechować, to nie jakieś emocje, nie jakieś tam wspominanie przeszłości, tylko taki twardy racjonalizm, widzenie rzeczy takie, jakimi są i zdanie sobie sprawy z tego, że jeżeli coś odeszło, to dlatego być może, że wcale nie zdawało egzaminu, nie sprawdzało się. I takie kocham cię albo takie wzniecanie, że ja cię też kocham, tak? Niekoniecznie wcale ci czemuś przysłuży. Tu karty mówią, że tak, że bliźniak chciałby iść na skróty. Chciałby wrócić do przeszłości, no przeszłość wraca, co prawda bliźniak myślał, że zamknięte i nawet próbował zamknąć ten temat, no ale przeszłość się odzywa, więc bliźniak chciałby iść na skróty, tak, bo wiadomo, że to, co znane, jest fajniejsze, no bo nawet jeśli nie było fajne, to ale jest znane, więc wiemy, jak sobie z tym nawet niefajnym radzić. A na pewno tak całkiem niefajne nie było, coś tam było fajne, bynajmniej sprawy ogniste.
Więc bliźniak chciałby iść na skróty i chciałby wrócić. A karta mówi nie, bądź poszukaj w sobie tej logiki, poszukaj w sobie tej takiej strategii myślenia, bo tak, przypomnij sobie, nie ubarwiaj sobie nic, nie działaj na zasadzie emocji, nie działaj na zasadzie chuci, tak, mówiąc wprost, po prostu poszukaj w sobie tej logiki, wypośrodkuj między uczuciami a chucią, a chęciami, tak? Znajdź ten złoty środek i popatrz na to przez pryzmat właśnie prozy życia, jak to wygląda bez tych wszystkich takich ubarwień uczuciowych, łóżkowych i tak dalej, tak? Jak to naprawdę jest? Bo może się okazać, że no, niepotrzebne Ci jest to wcale do niczego. A dlaczego Ci jest to niepotrzebne do niczego? Karta radzi, zacznij coś od początku. Może wbrew jakimś tam oczekiwaniom zupełnie możesz poznać kogoś innego, kto również da Ci dużo frajdy, tak? Da Ci dużo frajdy i może się okazać, że to, co było w przeszłości, zamiast iść na skróty i wracać do tego, tak, no to możesz poczuć się jak zwycięzcą, po prostu dając tej przeszłości pstryczek, a przyjmując i rozpoczynając z kimś zupełnie nową relację, która skończy się romansem, a kto wie, czy nie będzie rokować czymś fajnym na przyszłość, tak? No, bo ta osoba, która wraca, niekoniecznie ma szczere intencje, które ty tam sobie myślisz, że ma, tak? Chociaż może mówić pięknie, słodko i obiecywać, to niekoniecznie tak może być. Z drugiej strony może być też tak, że słuchajcie, to jest jedna interpretacja, tak? No to jest tarot ogólny, więc staram się powiedzieć troszkę więcej wariantów. I może być też tak dla niektórych, że ktoś, słuchajcie, jest w związku, w dobrym związku, ktoś zamierza, ma swoje plany, jest dosyć osobą zazdrosną, tak? Zaborczą, zazdrosną, ma plany stworzenia jakby no, czegoś ważnego z tym kimś. No a tutaj, kurczę, na horyzoncie trafia się podrywacz, tak? Ktoś, kto zawraca nam tutaj głowę i tak naprawdę chce zburzyć nasze życiowe plany, które w zasadzie już są ustalone, tak? Już być może myślał bliźniak o tym, żeby się z kimś zaręczyć, oświadczyć, wspólnie zamieszkać, coś razem budować, tak?
Ponieważ partnerstwo już jakiś czas trwa, już wszystko było właściwie zaplanowane i nagle pojawia się no, jakieś romansidło. Zawraca nam w głowie, obiecuje nam tu cuda na kiju, bajeruje nas jak tylko może. No i co? Bliźniak miałby ochotę na skok w bok, bo jednak osobie udało się okręcić bliźniaka koło palca, ale boi się, że jeżeli to zrobi, to wszystko po prostu diabli wezmą. To partnerstwo, które wcześniej bliźniak sobie zbudował, po prostu diabli wezmą. I co tu teraz robić, tak? I co tu teraz robić? Otóż karta wtedy powie, no jeśli jesteś w partnerstwie, które było do tej pory udane i miałeś już jakieś plany, tak? To był twój mały, kochany skarb, który no, planujesz być z tym skarbem swoim na dłużej. To karty radzą, wstrzymaj się, tak, z tym swoim rozpaleniem. Nie bądź taki hej do przodu, zważ to, co patrz dłużej niż czubek własnego nosa, tak? Dlatego, że to, co idzie, no nie idzie do ciebie szczere. Znajdź w sobie tą logikę, spróbuj zapanować nad tym swoim takim hej do przodu, nie rozwalaj tego, co już się udało osiągnąć i raczej świętuj ze swoim stałym partnerem, partnerką, tak? Nie daj się wkręcić w coś, co nie jest koniecznie no nie dla ciebie, tak? To coś pojawia się po prostu, no nie wiem, jako test taki życiowy, test od losu, jakaś taka, wiesz, no kartkówka, jak ją napiszesz, czy ją zdasz, czy ty zdasz ten test, no tak tutaj może być, więc naprawdę uwaga, naprawdę uwaga. Słuchajcie, poza tym uważajcie też na wszelkie sprawy jakieś takie administracyjno-prawne, na dokumenty. Uważajcie, żeby nie zgubić jakichś dokumentów, tak? To należałoby na to uważać. Uwaga na jakieś wszelkie nałogi, głównie z kieliszkiem. Też tu mi się tak pokazuje, głównie z kieliszkiem. Uwaga. Uwaga na, mogą się pojawić jakieś takie bóle głowy, takie napięciowe, jakieś takie stany zapalne. To też zapalenie gardła może się też pojawić. To też na to uważajcie, słuchajcie, ale na te dokumenty też uważajcie, nie wiem, klucze, dokumenty, tutaj takie rzeczy bardzo ważne, tak? To trzeba na to uważać. Uważajcie też generalnie na złodzieja przy domu, czy się nie kręci, czy ktoś tam Was nie obserwuje, to też jakby karta pokazuje. I wasze nastawienie to jest takie, że wy sobie ze wszystkim chcecie radę dać, tak? Chcecie gdzieś wrócić do kogoś, do czegoś, iść na skróty. Otóż droga na skróty niekoniecznie będzie dobra. To miejcie na uwadze.
Że droga na skróty niekoniecznie będzie dobra. I to tak, jeśli chodzi o relacje partnerskie, tak jeśli chodzi o wracanie na byłych, tak jeśli chodzi o wchodzenie w romans mając stałego partnera, tak jeśli chodzi o zawieranie jakichś umów nowych, tak prawnych, nie wiem, coś takiego, to chodzenie na skróty nie będzie, słuchajcie, dobre. Nie będzie dobre, więc uważajcie na to. Po prostu planuj coś, będąc uczciwym, tak? Jakoś tak, nie wiem jak to ubrać w słowa, będąc uczciwym sam, bliźniaku, ze sobą i ze swoimi najbliższymi, ze swoim otoczeniem, tak? Wtedy będziesz miał powody do świętowania. Jeżeli nie, to ja powiem radochę z tego szampana diabli wezmą. O, tak bym to nazwała. Dobrze? W ten sposób. A cóż tu wszechświat chciałby powiedzieć? Cóż tu wszechświat chciałby powiedzieć dla bliźniaka na październik? Poparcie. Zaoferuj komuś swe poparcie. Czerp radość z udzielania pomocy innym. Mój drogi bliźniaku, ja Cię zostawiam z tym hasełkiem. Może coś Ci to powie. Mi na ten moment niekoniecznie. Aczkolwiek nie burz tego, co już Ci się udało zbudować, ok? Uwalniaj się od wszelkich zależności, przeszłości, nałogów, uwaga na dokumenty, na podpisywanie umowy. Jeżeli praca jakaś tam taka właśnie śmieciowa, jakaś umowa, tak, no to też uwaga na pieniądze, bo może być nieszczerość jakaś. Uwaga na jakiś taki złomiany zapał. Staraj się patrzeć dłużej niż na miesiąc październik, tak? Wybiegaj myślami dłużej, tak bym to powiedziała. Słuchajcie, to wszystko, moje drogie bliźniaki. Mam nadzieję, że karty będą w czymś pomocne. No i co do następnego. Cześć, Tarotka.